Siemano, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku z bicia Metinów na mapach dziewięćdziesiąt plus. Tym razem kolejny Metin dziewięćdziesiąt pięć, zielony. On się kiedyś nazywał tam chyba albo Der, albo Das, Metin, Metinem Rock. Chyba coś takiego, albo coś takiego dziwnego było strasznie, że tych Metinów praktycznie nikt nie bił. I chyba nadal ich nikt nie bije z jednego prostego powodu, że co z tego, że tutaj jest jakiś tam drop, prawda? Może ciekawy, może nieciekawy dla niektórych, ale przykładowy ja powinienem mieć tutaj cały czas mis praktycznie od, od, od tych łuczników. A tak nie jest. Wiecie dlaczego? Po prostu nie działa na nie bonus ani na odporność na strzały, ani na unik strzały. Unik strzały działa jedynie na T T T yy, Gnolmak? Dobrze chyba mówię, tak? Na nie działa, tak oczywiście, ale na łuczników oczywiście już zapomnieli, że a, łucznik to chyba ten bonus nie powinien działać, tu nie wiem, damy A B S na miecze? No przykładowy taki, wiecie. Co do wczorajszych film, przedwczorajszych, wczorajszych filmów był dziwny głos, to niestety powiem wam tak. Mikrofon za sto pięćdziesiąt złotych. Oddany, że nadaje się do dupy. Tyle mogę powiedzieć. Nie będę już mówił jakiej marki i tak dalej, ale nie opłaca się go brać, więc nie dziękuję. A było, wiecie, gadałem z tym kolesiem, co tam, wiecie, co sprzedaje, była mniej więcej gadka taka, że no, to taka bardzo, bardzo dobrze głos oddaje i tak dalej. Nie trzeba krzyczeć. Okazało się, że się darłem i praktycznie siebie nie słyszałem, bo nawet po ustawieniu tak jak powinno być, w tym raczej słyszycie mnie dobrze, bardzo dobrze, bez żadnych, wiecie, oddechów, jakichś tych, tych, puch, bez takich rzeczy jak teraz zrobię specjalnie puch, pach, pach, puch. No, no, takie rzeczy tam były, no sami słyszeliście jak te filmy brzmiały, ale no nie będę mówił już, dobra, widzicie, kolejne dropy są, lecą i jedne są fajne, drugie są niefajne. Ja myślę, że większość tutaj właśnie dropu jest dosyć okej. Nie będę mówił, że nie jest, może, hmm, jakby to powiedzieć, jest dobra. Nie ma co narzekać. Całe podsumowanie będzie gdzieś w trakcie filmiku. Ja nie będę mówił gdzie. Całe podsumowanie właśnie znajdziecie gdzieś w trakcie filmu, żeby było takie małe zaskoczenie. Nie będzie to na końcu, nie będzie to w środku, będzie to gdzieś w filmie. No, zobaczycie, ile tym razem zarobiłem. A jeśli nie widzieliście poprzedniego filmiku, macie link w opisie i prawdopodobnie gdzieś tutaj powinien się znaleźć ten filmik właśnie mm, poprzedni z bicia pięćdziesięciu tych takich ciemno-brunatnych. Kurczę, dobrze mówię? Brunatny?
Cholera. Ja myślałem, że ja mam kolor tylko z podłączaniem właśnie słuchawek, że nie wiedziałem zawsze, czy różowy jest mikrofon, czy różowy jest yy, yy, głośnik. A tutaj brunatny. No nie wiem, wiecie, te fioletowo coś tam o tych, tych mówię, tych metinów w żaru, tak? Co ich jest całkiem sporo na mapkach. Już ich nie wybijam, więc nie możecie mieć do mnie pretensji. Tych zielonych też już nie wybijam. Ten filmik jeszcze jest z tamtego roku tak naprawdę. I wydaje mi się, że niektóre mają jeszcze nawet y, znaczek obsydianu gdzieś tam w prawym górnym rogu. Więc się nie zdziwcie. Ale tak po prostu nieraz bywa, że na starym serwerze łatwiej cokolwiek było zrobić. Tutaj akurat teraz można powiedzieć tak. P L to jeden wielki lag. Ja ostatnio się logowałem, jak był ten event właśnie świąteczny, czyli tam dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, nie, dwudziesty siódmy, dwudziesty, nie. dwudziesty ósmy, tak, dwudziesty ósmy, bo teraz oglądałem sobie filmiku jednego też z youtuberów z Samosa i tam też był dwudziesty ósmy, też wtopił chyba dwudziesty szósty powiedział, ale to było dwudziestego ósmego ostatnie moje logowanie. Co do samego eventu, totalna klapa. Mapa dziewięćdziesiąt plus. Totalna klapa event robić tutaj, naprawdę. Dobra, kolejny metin, już jesteśmy w połowie, bo ten film trwa dziewięć minut, więc jest gdzieś cztery minuty trzydzieści, więc jesteśmy w połowie. Drop jak drop. Pewnie tutaj się gdzieś spodziewaliście tego, że pokażę, jaki jest podsumowanie dropu. Spokojnie, ja zrobię to tak jak w tamtym, jak w ubiegłym właśnie filmiku, że też będzie pokazane, ile zarobiłem, ile straciłem, chociaż zazwyczaj to jest zarobek przede wszystkim. I tak sobie myślę, że będę podawał te ceny, jakie tam były, żeby chociaż podobne, żeby wiecie, nie było jakoś przekłamań żadnych, bo to jest czasowo oczywiście, wiecie, no pięćdziesiąt zbić można by to zrobić jednego dnia, ale to potrzebowałbym chyba cały dzień i wszystkie metki by musiałbym bić. Nie no, sześć C H to potrzebne mi jest około ilu? dziewięciu godzin? Dobrze mówię? Ja z matematyki dobry nie jestem, ale chyba około dziewięciu godzin bym potrzebował, żeby taki film skleić w ciągu jednego dnia. Mało realne, szczególnie na Samosie, gdy tutaj bije bardzo dużo osób te metki i to jest naprawdę potrzeba minimum chyba trzech czterech dni, a w moim wypadku potrzeba nawet dwóch tygodni, bo idę raz zbić sześć, drugi raz zbiję sześć, no i tak wiecie, mija, mija mi ten tydzień, no i po prostu czasem się nie da. No tutaj widzicie, czasem ten drop jest fajny, nie mogę narzekać, nie możemy narzekać, że on jest jakiś zły, pase i paskudny. On jest całkiem w pytkę.
Myślę, że większości z was ten drop też by się odpowiadał. Przede wszystkim pedeki, jakieś tam kół, kamienie duchowe, bo też chyba ich kilka tutaj już widzieliście jak dropło, a może i nie. Nie wiem, nie wiem, ja nic nie powiem na razie. No jak na razie, no, no zbliżamy się praktycznie ku końcowi, ale powiem jeszcze taką małą wzmiankę, że teraz na moim kanale będą dwie dodatkowe gry. Pierwsza będzie z dwa tysiące drugiego roku, bardzo gra, która hmm, jest praktycznie chyba jedna z moich pierwszych gier tak naprawdę z tej serii. Potem będzie druga gra też starsza, a następna gra, jak skończę te dwie serie, to będzie gra z dwa tysiące jedenastego bodajże, albo dwa tysiące dwunastego, nie wiem, nie jestem przekonany, czy to jakoś tak. I chciałem, powiem wam, z tego nowego Assassin's... Assassina, tak? To jest Black Flag. Ale mam mały dylemat z tą grą, bo nie wiem, czy tak wrzucać się na... To jest chyba czwarta seria, tak? Część, a ja grałem tylko w pierwszą. Więc nie wiem, czy opłaca mi się w ogóle zaczynać w ogóle w czwartą grać, jak nie znam praktycznie poprzednich części. Więc to jest takie, taka moja mała zagwozdka, czy rzucać się od razu na tą dwa tysiące trzynaście, czy może zacząć od tej dwa tysiące siedem, tak? Jeszcze mam ochotę ponakręcać coś z prototypa. Też fajna gierka, ale no tu mam akurat problem, bo zupełnie nie wiem, czy tam zacząć, czy, czy się opłaca w to grać, bo wygląda dosyć ciekawie, imponująco, prawda? Nie jest jakaś tam wow, ale jest w miarę okej. Znam ostatnio mm, była zasada taka, że ten, ten, żebym pograł z znajomym w Battlefielda, ale ja tak, kurczę, no pograłbym, dostałbym po dupie tak, że gorzej niż w C S A. Więc no, te gry to jest chyba F T P, tak? Nie, to jest... Kurczę. Strzelanka, no po prostu nie będę tam tymi oryginalnymi, że to jest jakaś tam, jakaś tam, jakaś tam. Strzelanka to strzelanka, prawda? Tam strategii za dużo nie ma. Schowaj się, strzelaj, schowaj się, strzelaj i tyle. Może nie padnij. I nie daj się strollować przede wszystkim. No. Nie wiem, będę musiał pomyśleć. Na razie będą dwie dodatkowe serie, właśnie co będzie jedna będzie przygodowa, druga strategia. Mam nadzieję, że wam się spodoba. O, będę ja je prowadził, żeby nie było, wiecie, tak tutaj duma i tak dalej. Zrobiłem dwa intra, jedno dzisiaj powinno być chyba jakoś przed tym filmikiem powinniście już oglądać, a drugie będzie jutro, że będziecie mogli sobie zobaczyć, co tam będę robił. Okej, to by było na tyle w tym filmiku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Jeśli podobał wam się ten filmik, zapraszam do subskrybowania kanału i do polubienia go, żebyście mogli zobaczyć jak najwięcej dropu z następnych metinów. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, DariuszIII. Pa, pa.